Witam wszystkich. Od szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Narodowy Bank Polski wprowadza do obiegu srebrną monetę o nominale dwudziestu złotych oraz złotą o nominale dwustu złotych. Jest to moneta zatytułowana sto sześćdziesiąta rocznica Powstania Styczniowego. Monetę można nabyć w oddziałach Narodowego Banku Polskiego. Złota moneta o nominale dwustu złotych widzicie na ekranie. Na rewersie monety złotej w centralnej części widnieje panoplium z elementami uzbrojenia i sztandarami oraz trójdzielnym herbem powstańczym z ukoronowanym orłem białym, litewską pogonią oraz Michałem Archaniołem, symbolizującym Ruś. Przedstawiony wizerunek jest fragmentem sztandaru z okresu Powstania Styczniowego. Wizerunek z Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Moneta jest próby dziewięćset ze stemplem lustrzanym o średnicy dwudziestu siedmiu milimetrów. Jej masa wynosi piętnaście i pół grama. Brzeg, znaczy bok monety, jest gładki. Moneta ma nakład do tysiąc dwieście sztuk. Monetę, którą widzicie teraz, można nabyć w Narodowym Banku Polskim. Ona jest w pudełku, takim jak widzicie, wraz z certyfikatem. Druga moneta wydawana przez Narodowy Bank Polski jest srebrna o nominale dwudziestu złotych. Na rewersie monety srebrnej widać fragment rysunku Walerego Eliasza Radzie-, Radzikowskiego, patrol powstańczy z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, przedstawiający grupę polskich powstańców. Z lewej strony umieszczono pieczęć Rządu Narodowego z ukoronowanym trójdzielnym herbem z orłem, pogonią i Mich-, Michałem Archaniołem. Wśród herbu biegnie napis Rząd Narodowy, Równość, Wolność, Niepodległość.
Moneta jest z próby dziewięćset dwadzieścia pięć czystego srebra. Stempel ma lustrzany z drukiem cyfrowym. Średnica monety wynosi trzydzieści osiem i sześćdziesiąt jeden setnych milimetra. Masa monety wynosi dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem setnych grama, czyli nieco mniej niż jedna uncja. Brzeg, czyli bok monety, jest gładki. Nakład srebrnej monety o nominale dwudziestu złotych wynosi do dziesięciu tysięcy sztuk. Projektantem przedstawionych monet na filmie jest Paweł Pietras. Już wiecie, jak wygląda moneta złota oraz srebrna. A teraz troszeczkę historii. Dziękuję, jeżeli ktoś nie jest zainteresowany. Do zobaczenia. A jeżeli jesteś miłośnikiem historii, zapraszam. A więc zaczynajmy. Powstanie styczniowe to jedno z najważniejszych wydarzeń w dziewiętnastowiecznej historii Polski. Jego przedwczesny wybuch był spowodowany przymusowym poborem do rosyjskiej armii, który miał rozbić ruch spiskowy. W nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku doszło do wystąpień zbrojnych przeciwko rosyjskiemu zaborcy, a ogłoszony przez Tymczasowy Rząd Narodowy manifest wzywał do walki narody dawnej Rzeczypospolitej. Widomym tego znakiem był trójdzielny herb, na którym obok polskiego orła i litewskiej pogoni widniał Michał Archanioł, symbolizujący Ruś. Na herbie umieszczono także hasła wyznaczające cel walki: równość, wolność, niepodległość. Pomimo niedostatecznego przygotowania i przedwczesnego wybuchu powstańcy przez półtora roku toczyli heroiczny bój z Imperium Rosyjskim. Wobec przygniatającej przewagi wroga i olbrzymiego niedostatku broni jedyną formą walki była wojna partyzancka. Objęła ona swoim zasięgiem Królestwo Polskie oraz znaczne obszary współczesnej Litwy, Białorusi i Ukrainy.
Wielkiego wsparcia udzielili Polacy żyjący w dwóch pozostałych zaborach, pruskim i austriackim. Stamtąd docierali ochotnicy, broń i zaopatrzenie, a powstańcy znajdowali tam schronienie. Przewaga nieprzyjaciela oraz stosowane przez niego bezwzględne represje doprowadziły do stłumienia powstania. Mogiły, zesłańcy i emigranci, zniszczenia i kontrybucje oraz ostry kurs rusyfikacyjny to była cena za wolnościowe aspiracje Polaków. Przeprowadzone wówczas reformy włościańskie przyczyniły się jednak do otwarcia nowej epoki w dziejach Polski i włączenia w ruch narodowy ludności wiejskiej. Insurekcja w tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery stała się moralnym fundamentem dla tych, którzy w okresie pierwszej wojny światowej walczyli o niepodległość ojczyzny. W wolnej Polsce powstańcy zyskali status weteranów, przysługiwały im specjalne mundury i honory, a przez rodaków byli uważani za żywe pomniki walki o wolność. Pamięć o powstaniu styczniowym silnie odcisnęła się w narodowej kulturze i stała się ważnym elementem w budowaniu świadomości historycznej i dziedzictwa kulturowego dla wielu pokoleń Polaków. Jak dotrwałeś do końca, to pochwal się, czy udało Ci się zakupić monetę w, w oddziale Narodowego Banku Polskiego, czy podoba Ci się ta moneta, co o niej sądzisz, czy po prostu nie planujesz zakupu. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w takim razie. Cześć!